Black dwa dziewięć zero osiem. Chłopie, nie wiem dlaczego na odcinku muszę ci to mówić, ale możesz trochę oddalić się od mikrofonu? No dobra, teraz już jest okej. Okay. Przyjdzie parę informacji i tak. Dalej szukamy tego technika i może niektórzy nie zrozumieli. Pisać pod komentarzem. Sa, i Bruce Jamie powinien go zablokować. Nie wiem dlaczego. Jak? Dobra, informacje są takie, że mm, trochę tył się zmienił i bronie są teraz całkowicie inne. Doszło kilka nowych, nie są już takie bardzo i to przebardzo O P oprócz Seta Notcha, chociaż nie wiem, co się z nim stało, ale widzę, że trochę no, wyparował z obrazku. Hmm. A temu to co odbiło? Strzałę w łebie ma. Dobra, tak, wrac-, tak wracałem dalej. Dobra, jest, są dozwolone dwie modyfikacje, takie jak Ray Minimap i tak, oraz może oraz też ten mod chyba Checkpoint, ale on chyba z Ray Minimap dochodzi. I możliwe, że dojdzie strona serwera, gdzie będą możliwe do zakupu V I P-y, S V I P-y, e, Ultra V I P-y, ale to wszystko przekażę pod koniec odcinka. Dacie mi patyk ucieczki. <sighs> Nagrywamy. Po prostu. Sam. Zapraszamy też Was serdecznie na serwer, bo za niedługo może będzie nowa edycja, bo jak widać wszystko jest zgrifowane przez graczy, którzy są trochę nieogarni, my-, myślą, że używanie cheatów, stawianie tak zwanych inaczej członków, czyli próby niszczenia spawna, ubieganie się o komendy, aby doszły, będzie dobrze. Nie, to ma... Tak, ale powiem wam jedno, to ma być prawdziwy survival, a nie takie coś, że tepacie się od razu na spawna. Ja się, ja się tego nie domagam. No warpy może jakoś naprawimy, ale nie marudźcie o spawna. No to moż-, możliwe, że był, popsuł się, ale nie marudźcie. To się naprawi w końcu samo, bo tak zawsze było, że to się czasami psuło. Ale póki nie ma, nie marudźcie o te głupie komendy. Przynajmniej dla tych, którzy lubią być bardzo survivalowcami, dochodzi jakiś taki mały, małe zadanie dla nich. O, jak widać tu jakiś gracz coś odnalazł. Bros Jamie, w ogóle, gdzie ty chodzisz?
Bo ty coś nam tu zanikasz, chłopie. Tak, jeśli to warp. Doszedł jakiś nowy warp, bo widziałem warp survival, tak? Dobra, w ogóle e, e, jak to było? Bo to trzeba zmienić, bo wszystko ma być z dużej, chłopie. A dobra, może tapniemy tu graczy, ciekawe jak zareagują na to. Na taki nowy warp, bo oni chyba jeszcze nie wiedzą. No tak, no nie ma jeszcze zbyt dużo. Oj. <laughs> Oj, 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 jaki fej. Hell, oh. Hell. Spawn! Ludzie, typy Al. Eskalo. Eskaload byku. Dobra, weź to tam napraw, bo. No dobra, jeśli chodzi o takie dodatkowe informacje, no też właśnie doszła, no tylko że ty tam już poszłaś, moment. Napraw to i zaraz pokażemy. Dzień dobry. Tak. Nie trwać, trwać, trwać. Czemu chodzi nie trwać? Byku, chodź za mną. Ile ten w ogóle, od ilu? Tam wszędzie te dead pointy głupie mam. Kankal M. D. Czemu ja to dalej głupie dead pointy widzę? Moment, ja zaraz wrócę, wejdę i wyjdę. No, no ale tam gdzieś jest chyba około no dwa tysiące kratek od spawnu. Bieg. Ta i pewnie niektórzy znają taką <clears throat> inną edycję serwera, która była jeszcze nie ogar, pamiętasz? Ta, niektórzy ją pamiętają, jak każdy prawie miał operatora. Ta, teraz do tych wszystkich. Wszystko się zmieniło i teraz nie ma proszenia o budowniczego, bo będzie pan. To jest do, do tych, którzy poznali serwa przez YouTube'a, bo ty chyba ten odcinek usunąłeś? Czy on w ogóle, w ogóle go wrzuciłeś? Ja go usunąłeś.
No dobra, i tak. Teraz za takie proszenie jest bana. No i to takie, takie informacje może w ogóle, kiedy będziemy nagrywali tą seri- serię? Może teraz ją nagramy, co tak od razu informacje plus e, odcinek z serii. Dobra. Jutro będzie futro. No chyba tak. W ogóle jaki fajny biom znalazłeś. A mówię, że ty znalazłeś. No, wykopałem. Dobra, może podasz nam tu jakieś suchary, co? Pod koniec. Może przyszła baba do lekarza. <laughs> To będzie suchar. Ej, był suchar? <laughs> I czemu byku zdobył level? Przecież on teraz będzie na nas ekspił. Dobra, teraz też będzie suchar. Od konsoli. Wiesz, jaki będzie to suchar od konsoli? <laughs> Totalny fail. Moment, bo muszę wpisać komendę, aby to wszystko działało. Dobra, już możesz wbić. Moment, moment. Nara.